Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś spotykamy się na konferencji prasowej pani poseł Agaty Wojtyszek, której tematem są ogromne dofinansowania pozyskane dla województwa świętokrzyskiego, w tym także powiatu sandomierskiego i gminy Zawichost na inwestycje dofinansowywane ze środków rządowego programu Polski Ład, dedykowanego dla gmin znajdujących się na obszarach, gdzie funkcjonowały państwowe gospodarstwa rolne. Szanowni Państwo, oddaję głos pani poseł Agacie Wojtyszek.
Szanowni Państwo, bardzo cieszę się, że kolejne rozdanie Polskiego Ładu to również sukces województwa świętokrzyskiego. Ponad sto czterdzieści dwa miliony złotych dla naszych gmin, dla naszych powiatów, dla wszystkich tych, na terenie których były P G R-y. No niestety wszystkim się nie udało, ale wielu się udało. I tutaj jest, znajdujemy się na powiecie sandomierskim, bo ja współpracuję tutaj już głównie z panią burmistrz, ale również z gminą Dwikozy. Są z nami przedstawiciele gminy Dwikozy, pani radna Maria Śledź ze Szczytnik, pani sołtys Elżbieta Ślusarz, również ze Szczytnik i jest przedstawiciel Gierlachowa Rady Sołeckiej, pan Krzysztof Zwierzyk. Pani radna i sołtys, która tak bardzo zabiegała o ten element, o którym dzisiaj będziemy mówić, dziś nie mogła być z nami, ale z tego co wiem, to łączy się z nami duchowo. Ale jest, jest z nami również pani burmistrz Ćmielowa. Też bardzo dziękuję pani burmistrz za zaufanie, za współpracę, bo gmina Ćmielów również otrzymała środki finansowe z Polskiego Ładu. Z programu, który jest, jak ja to nazywam, szyty na miarę, na miarę potrzeb każdej gminy, bo to każda gmina wskazuje cel, na który trzeba te, na który chciałaby przeznaczyć środki finansowe. I tak to jest już, że w jednych miejscach budujemy drogi, w innych rewitalizujemy rynki, a jeszcze w innych remontujemy szkoły czy budujemy kanalizację. Rozpocznę od powiatu sandomierskiego, bo to tutaj się znajdujemy i ten powiat pozyskał ponad szesnaście milionów złotych. W tym właśnie gmina Zawichost, gmina Zawichost, która będzie rewitalizowała ten rynek dużych, na którym się właśnie znajdujemy. To taka ogromna potrzeba mieszkańców i udało się środki finansowe w kwocie blisko dwóch i pół miliona złotych na ten cel przeznaczyć. Ale tak jak wspominałam, inne gminy realizują zadania drogowe. Tak też jest na terenie gminy Wilczyce.
Też dwa i pół miliona złotych na cel remont dróg. Tam pan wójt postawił chyba na te drogi, bo poprzednie rozdania to też były właśnie remont i budowa nowych dróg. Ale oczywiście gmina Klimontów to buduje boisko wielofunkcyjne, a więc kolejny element i kolejna potrzeba gminy, tym razem infrastruktura sportowa z zadaszeniem, z wyposażeniem, z całym zapleczem, z trybunami i ze strzelnicą za półtorej miliona złotych. I, i, i ci przedstawiciele tutaj, którzy są dzisiaj z nami, z gminy Dwikozy, myślę, że mo- mogą być też usatysfakcjonowani. Bo o tym, że należy budować świetlicę w Gierlachowie, to ja słyszałam jeszcze w kampanii wyborczej dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to e, spotykałam się z mieszkańcami. Jedno z takich spotkań miałam właśnie dokładnie w szkole w Gierlachowie. I tam usłyszałam o tej potrzebie, która no, tyle lat też jeszcze od tamtego czasu musiało czekać, ale dziś skuteczność pani radnej i pani radnej Bernardety Motyki i całej Rady Sołeckiej, którego tutaj przedstawiciela mamy, to blisko dwa miliony złotych ci ludzie tutaj pozyskali na ten, na ten cel i bardzo cieszę się, że to będzie realizowane. Yy, oczywiście jeszcze, jeszcze gmina Klimontów, nie powiedziałam, bo ma drugie zadanie, blisko milion złotych na, również na y, y, sprawy sportowo-rekreacyjne. Będzie budowała bieżnię y, i y, o właśnie, się zgubiłam. Bieżnię i, i infrastrukturę towarzyszącą tej, tej bieżni. Gmina Łoniów też pozyskuje środki finansowe i gmina Łoniów, szanowni państwo, stawia na utworzenie targowiska. No jest to gmina, której targowiska takowego nie ma, potrzeba taka jest. Będzie to realizowane dwa i pół miliona złotych. Cieszę się bardzo, że to możemy robić. Szanowni państwo, gmina Ćmielów. Gmina Ćmielów rozwija się też bardzo pięknie. Dziś pani burmistrz postawiła na kanalizację, tak, wodno-kanalizacyjne zadania. To, to a na świetlicę, ale część chyba jest na, na kanalizację. Osie, jeszcze nie rozpatrzony na tej świetlicę? Rozpatrzony, no właśnie. Budowa Ćmielów. Modernizacja, tak jak powiedziałam, dobrze, infrastruktury wodno-kanalizacyjnej, bo to jest jedno zadanie, na które postawiła gmina Ćmielów, blisko osiemset tysięcy złotych, a drugie zadanie to modernizacja, budowa i infrastruktury społecznej na terenie gminy Ćmielów i tutaj ponad, ponad półtorej miliona złotych zostało przeznaczonych na ten cel. Bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę, że mogłam wspierać wszystkie te, wszystkie te zadania.
Powiat opatowski to jeszcze pozyskanie środków na drugą, drugi etap rewitalizacji zbiornika wodnego w, Kar- w Karwowie. Cieszę się również z zadania, które wskazał Ożarów, bo Ożarów postawił na jeszcze inne zadanie, na zakup pojazdów specjalnych takich dla gminy i, i, i pozyskał te środki w kwocie dwóch i pół miliona złotych. Więc chciałam tutaj Państwu też przedstawić, jak szeroki jest zakres potrzeb i, i na wszystkie te potrzeby gminy i powiaty pozyskują środki finansowe. Dla mnie też osobistą satysfakcją jest to, że środki finansowe pozyskał również Związek Gmin Gór Świętokrzyskich. To do tego związku należy jedenaście gmin. Cztery gminy to, to są takie gminy, które, w których były P G R, między innymi gmina właśnie Bodzentyn, gmina Pawłów, cztery miliony i gmina Łagów. cztery miliony złotych pozyskali na ten cel i przeznaczają je na infrastrukturę drogową. Wspierałam również inne zadania, to już na terenie powiatu kieleckiego, gminy Łagów, gminę Bodzentyn. Tam również będą budować chociażby w Łagowie sieci wodno-kanalizacyjne, a na terenie gminy Bodzentyn będą modernizowane budynki edukacyjne. To, to bardzo też zadanie istotne i ważne i cieszę się, że ten, te środki zostały pozyskane. Oczywiście tych zadań jest dużo więcej, tak jak wspomniałam, na kwotę ponad sto czterdzieści dwa miliony złotych. Dziś skupiamy się na tych, które sama osobiście w jakiś sposób wspierałam i które uzyskały to wsparcie, a są ze mną osoby, które myślę, że się tutaj wypowiedzą, osoby, z którymi jestem w stałym kontakcie i o tych potrzebach swoich mi komunikowały.
Dziękuję bardzo pani poseł. Proszę o zabranie głosu panią Joannę Suską, burmistrz Ćmielowa.
Dzień dobry, szanowni państwo. Rzeczywiście tych wniosków, jakie składają gminy i oczywiście źródeł finansowania i tych strumieni finansowych, jakie płyną do poszczególnych gmin, jest tak dużo, że faktycznie można te zadania w kolejności pomylić. Niemniej jednak nie można pominąć tego, że dzisiaj goszcząc w Zawichoście, w miejscu, który jest tutaj zupełnie jeszcze nieprzystosowany do potrzeb i możliwości mieszkańców, będzie również piękny rynek, taki myślę na miarę jak gminy Ćmielów, jak miasta Ćmielowa, gdzie jesteśmy świeżo po rewitalizacji i będzie uroczyste otwarcie dwudziestego trzeciego Września naszego porcelanowego rynku. Wierzę, że pani burmistrz i pani poseł, i gratuluję oczywiście takiego priorytetu i zawnioskowania o właśnie takie środki na ten konkretny cel, bo rzeczywiście mieszkańcy tego oczekują. A my słuchamy wspólnie tych wszystkich głosów, zbieramy je i aplikujemy o te środki i je otrzymujemy skutecznie. Dziękując tutaj za współpracę pani poseł Agacie Wojtyszek, która wielokrotnie również wypowiadała kwestie potrzeb mieszkańców gminy Ćmielów na wielu spotkaniach. Pragnę zaznaczyć, że gmina Ćmielów pozyskała środki finansowe tym razem właśnie na modernizację świetlic, czyli miejsc integracji w Jastkowie i w Grójcu, gdzie rzeczywiście w tych świetlicach e, nawet nie ma ogrzewania. One są nieprzystosowane do tego, aby przebywały tam osoby, mieszkańcy nasi, więc w tych dogodnych warunkach po prostu spotkamy się w przyszłości. Natomiast dzisiaj te dwa i pół miliona to również środki finansowe właśnie na modernizację przepompowni wody. Ważnego zadania, które będzie również nakierowane było na ekonomię i budowę fotowoltaiki. To, co w dzisiejszym czasie jest nowoczesnością, również chcemy ją stosować i dzięki tym środkom ośmiuset tysięcy wykonamy takie ważne dla mieszkańców zadanie, żeby zabezpieczyć właśnie w te ujęcia wody w bezpieczny i oczywiście taki standard na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Natomiast podkreślenia wymaga fakt, w tym rozdaniu gmina Ćmielów to budowa właśnie również świetlicy przy ulicy Kochanowskiego na osiedlu, które naprawdę jest dość liczne, jeśli chodzi o młodych mieszkańców. Chcemy też integrować międzypokoleniowo i te miejsca integracji są niezwykle ważne. Dlatego dziękując za tą dotychczasową współpracę, gratuluję obu paniom za właśnie to zaangażowanie, za pomysły i za wsłuchanie się w głosy mieszkańców, bo rzeczywiście rolą każdego posła powinno być właśnie wsłuchanie się w potrzeby, żeby po prostu była skuteczna realizacja. A ta skuteczna realizacja jest dzięki pani poseł Agacie Wojtyszek i dziękuję za całokształt. Możemy się cieszo-, cieszyć wieloma zadaniami, wobec tego kolejne wnioski też złożyliśmy, licząc właśnie na wsparcie. Wiem, że jego nie zabraknie i oczywiście dziękuję za całokształt działalności.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A Państwu też gratuluję.
Czy kto z Państwa? Po kolei Maria?
Państwo.
Dobrze. Ja nie będę przemawiać. <laughs> Ale chodź, pokaż się. <laughs> Ja również witam Państwa i też również chciałabym bardzo podziękować pani Agacie Wojtyszek za starania, które pomogła nam pozyskać pieniądze na remont świetlicy w Szczytnikach, która wymaga bezzwłocznie takiego remontu. I dzięki staraniom pani Agaty Wojtyszek, naszej pani poseł, Doszło do takiego, do, do skutku i gmina Dwikozy pozyskała te pieniądze, te środki z Polskiego Ładu, z czego się bardzo cieszymy, bo to też jest bardzo ważne. Ale to nie tylko są pieniądze z Polskiego Ładu, że będzie wyremontowana remiza, również jest robiona kanalizacja. I przy tak niskim oprocentowaniu, bo tylko pięć procent wkładu gminy Dwikozy. I to też trzeba podkreślić, bo to dla miejscowości takich małych jest to bardzo ważne i istotne. Także dziękuję wszystkim, którzy pomogli przy kanalizacji, ale również pani Agacie poseł, pani poseł, <laughs> pani Agacie Wojtyszek za to, że tak się starała, żebyśmy te środki pozyskały, pozyskali w gminie i do takiej, do takiego remontu dojdzie. Także pani poseł.
Tyle rozmów, telefonów, nie dało się o was zapomnieć.
<laughs> Także pani poseł, jeszcze raz ogromnie dziękuję w imieniu mieszkańców i mojej pani sołtys, a pani Katarzynie za, za tak duże zaangażowanie, za to, co się dzieje w ogóle wokół tutaj w Zawichoście.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję pani sołtys.
Cały czas obserwuję, jestem pełna podziwu. <laughs>
Dziękuję bardzo, Pani Mario.
Tak, i jeszcze
Proszę się przedstawić, bo ja nie przedstawiłam Pani, nie zdążyłam.
Aha, Maria Śledź, radna w gminie Dwikozy.
Mhm. Teraz pan.
i pan Krzysztof.
Dzień dobry, witam Państwa. Ja chciałem też podziękować pani poseł Agacie Wojtyszek za to, że w gminie, znaczy w gminie Dwikozy, w Gerlachowie konkretnie, postarała się, znaczy pozyskała środki w wysokości dwóch milionów złotych na budowę świetlicy. Gerlachów jest miejscowością stosunkowo dużo w stosunku do innych wiosek w gminie Dwikozy. Jest około dwustu czterystu numerów, tam gdzieś około tysiąca mieszkańców. Także nie można było dłuższy czas świetlicy postawić. No, poprzedni wójtowie i radni mówili, że no nie można, jest niemożliwe, nie da rady, no niemoc jakaś ogólna. Tu pani się postarała nam pomóc i co, za to serdecznie dziękuję. Za to. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Ja może jeszcze do pani sołtys, tak?
Nie, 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 nie. Marysia powiedziała wszystko.
Bo, bo ja powiem Państwu, że no ta świetlica w Gierlachowie to jest też taki wyczyn całej społeczności, bo to Państwo najpierw wykupili tutaj działkę, starali się o te środki finansowe naprawdę bardzo długo.
Działkę.
My też tutaj wnioskowali również do marszałka województwa świętokrzyskiego, no bo nie byliśmy pewni, czy tu się uda, ale udało się. Jeżeli tamte środki też otrzymają, to na pewno i wyposażenie tej świetlicy będzie już komfortowe. A ja jeszcze dodam, bo umknęła mi jedna gmina w powiecie sandomierskim, gmina Obrazów, która też blisko dwa i pół miliona złotych pozyskała na budowę kanalizacji w miejscowości Zdanów. No, w miejscowości, w której tej kanalizacji nie było, więc dziś bez kanalizacji to trudno sobie wyobrazić życie, więc cieszę się, że to też się udało i że ma miejsce. A my oczywiście, szanowni państwo, oczekujemy na, roz, na rozstrzygnięcia kolejnych dwóch programów, które miały miejsce, których nabór miał miejsce w, jeszcze w czerwcu. To Polski Ład Zabytków i Polski Ład taki ogólny dla samorządów gminnych, powiatowych, no i tych wszystkich związków, które, o których dzisiaj wspominałam, jako między innymi Związek Gór, Gmin Gór Świętokrzyskich. Bardzo dziękuję.
Ja, Zwierzy Krzysztof, jestem członkiem Rady Sołeckiej Gerlachów, gmina Dwikozy.
I myślę, że jeszcze pani burmistrz nam to trochę powinna opowiedzieć o naszej, o tej inwestycji, dla której się tutaj tak naprawdę spotkaliśmy, a ja poprosiłam też i dziękujemy innym osobom za przybycie.
Tej konkretnej. Mhm. Spotkaliśmy. Mhm. Mhm. Szanowna Pani Poseł, Szanowni Państwo, chciałam tak na koniec zabrać głos, też powiedzieć, dlaczego spotkaliśmy się dzisiaj akurat w tym miejscu, czyli na rynku dużym w Zawichoście. Po raz kolejny dzięki wsparciu pani poseł Agaty Wojtyszek w gminie Zawichost udało się pozyskać dofinansowanie niebagatelne, bo to w kwocie dwa miliony czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych na inwestycję pod nazwą Rewitalizacja Rynku Dużego w Zawichoście. Wkład własny gminy Zawichost do inwestycji to jeden procent. I bardzo się cieszę, że istnieją tak duże programy pomocowe rządu, dzięki którym możemy realizować inwestycje, które są bardzo potrzebne dla naszych mieszkańców, bo o potrzebie przebudowania tego rynku słyszę już od kilku lat, tylko brakowało środków, bo były inne, także pilne zadania. Ten rynek zostanie zrewitalizowany, ale w tym dobrym słowa znaczeniu, czyli przywrócimy na nim zieleń, przywrócimy kwiaty, przywrócimy drzewa, zamkniemy dla ruchu kołowego i wiem, że trudno nam tutaj będzie konkurować z przepięknym i bardzo oryginalnym rynkiem w Ćmielowie, ale mamy nadzieję, że nasz zawichojski rynek także będzie piękny, także będzie niepowtarzalny i także będzie nawiązywał do pewnych symboli, które kojarzą się z nadwiślańskim Zawichostem. Szanowni Państwo, chciałam jeszcze podkreślić ogromną rolę pani poseł Agaty Wojtyszek w rozwoju naszej gminy. Współpracuję z panią poseł jako posłem od dwa tysiące dziewiętnastego roku, a właściwie od dwa tysiące osiemnastego, kiedy pani poseł była jeszcze wojewodą świętokrzyskim. I jestem pod ogromnym wrażeniem zaangażowania pani poseł, ogromnej pracowitości i tego, że dla pani poseł głos mieszkańców, głos ludzi jest bardzo ważny. Pani poseł zawsze jest z nami wtedy, kiedy ją o to prosimy i dziękuję w imieniu mieszkańców, że pani jest między nami, że pani znajduje czas, żeby wysłuchać naszych potrzeb.
Powiem krótko, dzięki pani poseł Agacie Wojtyszek w ciągu pięciu lat pozyskaliśmy ponad sześćdziesiąt milionów złotych różnych dofinansowań. Dla tak małej gminy jak gmina Zawichost jest to wsparcie ogromne. Dzięki tym pieniądzom przeprowadziliśmy bardzo wiele ważnych inwestycji i są to inwestycje zarówno w bezpieczeństwo, tak jak na przykład zakup samochodów dla ochotniczych straży pożarnych. Dzięki wsparciu pani poseł udało nam się nakłonić Wody Polskie, żeby zmodernizowały wały w Zawichoście, tak aby zwiększyć bezpieczeństwo powodziowe miasta, ale także te wszystkie inwestycje drogowe, drogi, które są szalenie ważne, bo to nie tylko dojazd do domów, do posesji, ale także do miejsc pracy dla naszych rolników, ponieważ gmina Zawichost jest gminą rolniczą. To szereg inwestycji w gospodarkę wodno-ściekową, budowa kanalizacji, budowa wodociągów, w infrastrukturę społeczną, czyli świetlice, miejsca spotkań, o których wspominała tutaj już pani burmistrz Ćmielowa. Myślę, że bardzo ważne dla mieszkańców, ponieważ stwarza im warunki dla, dla działalności społecznej, a mamy tutaj wspaniałych ludzi, pełnych pasji, pomysłów i cieszę się, że w naszej gminie powstają coraz to nowe miejsca, gdzie ci wspaniali ludzie mogą się spotykać i realizować swoje pasje. To też infrastruktura edukacyjna. Na terenie gminy Zawichost mamy tylko dwie szkoły, ale dzięki wsparciu pani poseł Agaty Wojtyszek one obydwie zostały kompleksowo zmodernizowane, a w Czyżowie powstało boisko szkolne, które jest finansowane częściowo ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki, ale także w ramach rządowego programu Fundusz Inwestycji Strategicznych. Oprócz tego infrastruktura zdrowotna. Mamy dwa ośrodki zdrowia, jeden został już zmodernizowany, drugi jest w trakcie modernizacji, niedługo ona zostanie zakończona, a po zakończeniu tych prac otworzymy rehabilitację, ponieważ gmina Zawichost jest jedyną gminą w, w całym województwie świętokrzyskim, gdzie nie ma dziennej rehabilitacji dla mieszkańców. Myślę, że tych inwestycji mogłabym wymieniać bardzo dużo. Tak jak powiedziałam, są to inwestycje na ponad sześćdziesiąt milionów złotych, dofinansowane w większości z programów rządowych dzięki wsparciu pani poseł, która zawsze znajduje czas na spotkanie, na rozmowę i na cenne wskazówki merytoryczne. I pani poseł, dziś w imieniu mieszkańców i samorządu ogromnie pani dziękuję za czas, za zaangażowanie i za ogromną życzliwość. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję pani burmistrz również za współpracę, pani radnej, pani sołtys.
Dziękuję.
Tak, też dla, na, na pana ręce też dla całej Rady Sołeckiej, ale też dla pani Bernadety,
Prze- przekażę.
Mhm.
tak, która kontuzjowana jest.
Dziękuję.
Mhm. Szanowni, szanowni Państwo, czy mają Państwo jakieś pytania?
To w takim razie bardzo dziękuję za Państwa tutaj obecność. Dziękuję przedstawicielom mediów. Dziękuję pani poseł.
Bardzo dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.